Wellington Arch jest łukiem triumfalnym, który znajduje się w centrum Londynu. Został wybudowany przez króla Jerzego IV w 1830 roku i miał upamiętniać zwycięstwa wojsk brytyjskich w wojnach napoleońskich. Wellington Arch miał być również oficjalną bramą do centralnego Londynu od strony zachodniej. W 1912 roku na łuku została umieszczona rzeźba Anioła Pokoju na rydwanie wojny. Pomnik jest największą rzeźbą z brązu w Europie. Łuk jest otwarty dla zwiedzających. W środku znajdują się trzy piętra eksponatów, które są częścią historii łuku. Turyści mogą wejść na taras, z którego jest przepiękny widok na Londyn.